Witam wszystkich bardzo gorąco. Słuchajcie, w tym roku obchodzimy pięciolecie firmy. Także chciałbym tutaj w tym moim filmiku pokazać Wam firma, jakie wprowadza nowości na ten rynek. Jedną z nowości są orzechy tygrysie do zakładania bezpośrednio na włos. Cała seria dwanaście smaków. Bardzo fajne, twarde i co najważniejsze łowne, także gorąco polecam. Kolejną z nowości jest zmieniona gama Hannibala. Jest to kryl z pomarańczą z dodatkiem pieprzu. Bardzo fajna kulka. Łowna cały rok.
Kolejną nowością jest to seria Victory, typowo przeznaczona na zawody. No i tutaj mamy wiaderka trzykilowe, kulek bardzo, o bardzo bogatym składzie, typowo zawodniczym, bardzo twarde, do nęcenia też kobrą. Oraz pop-upy, fajne, takie nie za duże, na ostrożne ryby, typowo na zawody. Może pokażę w środku, jak to wygląda. Każdy pop-up, każde opakowanie ma tutaj dip. Wprowadziliśmy także w tym roku waftersy, bardzo znane, lubiane, delikatnie wyporne kuleczki, też na, ostro, na ostrożne karpie czy amury. I dodam tutaj, że seria Victory występuje w trzech smakach. Jest to Monster Crab, Squid Żurawina oraz bardzo owocowy Tutti Frutti. Wprowadziliśmy również gotowe stick mixy do P V-ek w trzech smakach: Squid Ochotka, Kryl Ryba oraz orzech kukurydza. Są to gotowe stick mixy do P V-ek, <clears throat> także bardzo, bardzo gorąco polecam. Ostatnią z nowością firma, firmy Invader na ten rok są pocięte podczas produkcji kulki zanętowe, tak zwane monetki. Jest, jest to fajna propozycja do nęcenia. Yy, bardzo powoli opadają na dno, yy, takim można powiedzieć ruchem yy, falistym. Nawet jak mamy dno zamulone, także one delikatnie osadzają się yy, na dnie. Kolejnym plusem jest, jest to, że leszcze mają problem z zasaniem tych monetek. No i karpie też mają problem z zasaniem, przez co zwiększa się ich taka, można powiedzieć, aktywność przy żerowaniu. Także jest to fajny, ciekawy, gotowy produkt, miks do kulek pocięty w czasie produkcji. Także takie wiaderko, jeden kilogram, polecam. I te wiaderka też występują w trzech smakach: Monster Crab, Tutti Frutti i, i Squid Żurawina. Także gorąco polecam.
Treat Me like I'm the bad guy. Ooh, oh, oh, ooh, oh, oh, oh. Get your way just like the last time. Ooh, oh, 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 ooh, oh, oh. What happened to unconditional? Facing my fears on the tightrope.